Witajcie moi drodzy, z tej strony niezwykle nisko kłania się Moskit, który znajduje się w Team Fortress dwa. Zapewne zapytacie się, czemu odpalam tak starą i dziwną grę. A on dlatego, że kilka, kilkanaście dni temu do tej gry wyszedł nowy update, który dodaje tryb kooperacji, kooperacji w kilku graczy, w którym bronimy się przed falami robotów. Jednak jak na kooperację przyda-, przy-, przystało, nie gram sam, gram ze znajomymi tutaj z moich ze Steama i przy okazji z takim jednym, o właśnie z takim jednym, jednym takim szkodnikiem.
Hua!
Szkodniku, przywita się.
Hua!
Hua, co?
Ahoj!
Gruba spadł, a o dziwo dymku na dole nie było.
Ha, ha, ha! Suchar. Tu, tu, tu. Cs.
Bo dam psz.
Tak jest. Suchar był. Także odcinek bardzo dobrze rozpoczęty przez Moskita. Jak zwykle zresztą.
No, ja tutaj jestem prorozpoczynacz, <laughs> jeżeli o to chodzi.
Jak zwykle. No dobra, to F cztery.
Ja już F cztery klik-, kliknąłem. Tak, gramy bodajże w pięć albo sześć graczy maksymalnie. I, i, i czekamy teraz, aż zacznie się nasza tura, nasza, nasz pojedynek. Na tej mapie jeszcze nie graliśmy, jest to nasz, będzie to nasza druga gra, druga gra w Mann versus Machine, bo tak się ten tryb naz-, nazywa.
Debiut. O, rozpoczynam.
I jak mówiłem, bronimy się przed najazdami robotów. A to roboty są łudząco, nie wiadomo czemu, podobne do naszych postaci.
Moskit wciśnij F cztery.
No przecież ja wcisnąłem już.
Dobra, którędy teraz będą schodzić te cwaniaki?
Nie wiem, właśnie w tym jest cały problem, że jak grasz na nowej mapie, jak się gra na nowej mapie, to nie wiadomo, gdzie oni będą iść. Więc trzeba trzymać się innych, bardziej doświadczonych graczy.
Okej, tu jest ta skrzynka. To bardzo ładnie, będzie mi się odnawiać amunicja i wtedy grubas jest nie do pokonania.
Tak. A tutaj idą, tutaj z tej strony, gdzie ja jestem.
Ja wiem, ale ja tutaj sobie czekam.
Ja teraz zagrałem sobie osobą, która soldierem bodajże, który może strzelać z rakietnicy, którym jeszcze do tej pory w ogóle nie grałem w Team Fortress. Ja to, że w Team Fortress bardzo mało grałem. Gra jest bardzo fajna, ale raczej nie w moim typie, ale dzięki temu trybowi chyba się do tej gry przekonam w końcu. Tak mi się wydaje. To chyba będzie tryb, który mnie przekona do tej gry. Wow, mam mało życia, się palę.
Dzieje się... Dzieje się naprawdę dużo.
I się spaliłem. Czy można w trakcie fali zmienić postać? Chyba nie można, prawda, Czesławie?
Znaczy coś tam ktoś pisał, że podczas y, końca fali można zmienić postać.
Aha.
Ale nie wiem, ile w tym prawdy.
Jednak zdecydowanie bardziej w moim typie postaci jest Grubas.
Dobra, uciekł nam jeden.
Grubasem się chyba najlepiej mi gra.
Chyba będzie mały fail z naszej strony.
No bardzo możliwe, tu niezły hardcore jest. To nam pisali ci gracze, z którymi gramy, że ta mapa jest hardkorowa i ja się spaliłem.
<laughs> I fala nieudana.
Czemu ja się palę? Aha, bo przegraliśmy.
No. Tak, także mówię, mały fail będzie z naszej strony.
Ojejku, ojejku. Cóż, z tego co słyszałem i z tego co widzę, ten tryb nie jest prostym trybem, naprawdę.
No nie jest naprawdę. Szczególnie na tej mapie. Ta poprzednia mapa była łatwiejsza.
Tak.
Dwa punkty to praktycznie tylko do obrony i wszystko jest cacy.
Tak, a tutaj teraz ta mapa, jak słyszeliśmy, no nie jest prosta i...
Um, ciekawie, wydaje się.
Czyli prosta, przynajmniej dla nas graczy, którzy z Team Fortress dwa no mają bardzo mało wspólnego. Moja tak, tak naprawdę jest to trzecia gra w życiu, więc
Aha. No moja czwarta, więc...
no ja tylko dla tego trybu ściągnąłem tę grę. Wcześniej jeszcze rozegrałem jeden mecz, a tak to, no mówię, któryś tam raz z rzędu gram, ale gra się naprawdę fajnie.
No naprawdę, wciąga, wciąga, strasznie wciąga.
Okej, mamy tylko czterech graczy. Opuszczają nasz team.
Opuszczają nasze szeregi.
Niestety będzie nam niezmiernie smutno z tego powodu.
No. Na początku w ogóle mam takie fale, gdzie głównymi naszymi przeciwnikami są też soldiery, czyli żołnierze, czyli osoby, które strzelają z bazuk, co nie jest przyjemną rzeczą.
No chyba że jesteś grubasem i możesz ściągać te rakiety.
Później... Tak, o ile wykupisz odpowiedni perk, bo pokazanie pokazałem, że tam są upgrade'y, kupiłem i zapomniałem powiedzieć. Można właśnie zarabiamy pieniążki, pieniążki, czekoladowe pieniążki zarabiamy.
Tak, za każdą falę.
Za każdą falę, tak, za, każdy, za każdego pokonanego przeciwnika i chyba wszyscy, wszyscy chyba zarabiają wspólnie te pieniądze, tak mi się wydaje.
Tak jest. Ro- jest rozdzielane wszystko między wszystkich.
Tak, porówno. Jest fair play. I taki jest beton, że za te pieniążki możemy kupować różne ulepszenia, czyli na przykład możemy szybciej strzelać, mocniej chyba nie, ale szybciej. Czy zmienić aktualną misję na normal? Tak, bo chyba to jest na jakimś trudniejszym poziomie, znając życie.
Chyba tak, chcę wcisnąć F jeden i mi nie wciska.
Więc dlatego...
No nic, trudno.
Bo tak, bo trochę dostaliśmy w tyłek, szczerze powiedziawszy, w tej fali.
A tak zawsze jest, że jak się nagrywa, to wszystko jest potem. Jest wszystko tak.
Nie tak jak powinno.
Właśnie.
Odrzucono, no nie.
Uuu. No dobra, Avasis.
Uuu.
Co robi ten człowiek?
Jak można sprawdzić, czy ktoś jest gotowy?
Avasis.
Słyszę twój pogłos, to nie było fajne.
No. Nie było fajne, ale już koniec. Już się zamykam.
A skąd wiedziałeś, że to Avasis?
No bo po-, było pokazane na górze, kto.
No właśnie mi o dziwo coś teraz nie pokazuje tej, tej informacji. Nie wiem czemu.
To coś skopałeś, jak zwykle zresztą.
No jak zawsze. Wcześniej miałem problem z interfejsem, teraz też jest w sumie nie inaczej. No ale dobra, jedzie kolejna fala, musimy ją pokonać. No trochę scezowaliśmy z tego co widzę, więc trzeba się w sumie na niższe poziomy yy, zniżyć. Jezus, jak oni tu biegną, ta mapa jest hardkorowa.
Jest naprawdę hardkorowa.
Jest dziwna, z tyłu od kogoś, od Awesisa. Jejku, jejku. I tam mamy też takich większych przeciwników, którzy są wariacjami na temat pozostałych postaci. Ojej, ojej, palę się chyba. Teraz w ogóle mi...
O Jezu, nie, nie mam amunicji.
<laughs> Tak w ogóle teraz zauważyłem i sobie przypomniałem, że gram na takim specjalnym trybie gry, znaczy w sensie taki specjalny item, przedmiot mam wyposażony naszą moją postać.
Jaram się.
A, ja nie mam amunicji. Moja postać jest taka wyposażona, że widzę wszystko na taki ten, jak tym Demoman, ten, ten, ten odpalenia.
O, właśnie, padłem. Podpalił mnie.
Czyli wszystko taki dosyć kolorowy sposób, czyli jak trafiam w inną postać, to ona mi wybucha tam światełkiem, kwiatkami i innymi dziwnymi balonami.
Oj, coś kiepsko widzę tą falę. Oj, kiepsko, Czesiu, oj, kiepsko.
Będzie dobrze, będzie dobrze. Więcej wiary.
No wtedy poszło nam lepiej. Wtedy nawet nie dochodzili. Jeżeli chodzi o...
A ty tylko o jednym. O, idzie, idzie, idzie z bombą.
Jezu, ile ich tam jest? Noż co za... No i przegramy. No nie, to nie ma...
Padłem.
No i zginąłem.
No i kolejny <laughs> raz porażka.
<laughs>
Pokazujemy wam, jak nie grać w Team Fortress dwa.
Ej, ten tekst jest zastrzeżony <laughs> prawami autorskimi.
Nie widziałem żadnego patentu. No nic, po raz kolejny próbujemy tutaj coś zdziałać.
Nie, no, do, dobra, to chyba starczy. Chyba ludzie macie chyba pojęcie, drodzy widzowie, czym ten tryb jest i jak on...
Co, nie chcesz już pokazać lamienia? <laughs>
Nie, starczy, to chyba się już robi trochę nudne lamienie. <laughs> Jeżeli byśmy jeszcze wygrywali, to ja to rozumiem, ale w takim wypadku raczej można powoli się żegnać. Jeżeli, no tak, tak w ogóle, Team Fortress dwa jest darmowe, no kto chce, może pobrać na Steamie, ale to chyba dla...
No trochę waży, ponad dziesięć giga bodajże.
to jest... No i tam, oj tam, przy dzisiejszych łączach to to jest pikuś.
No niektórzy mają słabe.
A nawet pan Pikuś.
Pan Pikuś. Idę na dół, bo tutaj nie da rady nic zrobić.
Pan Pikuś. No tutaj ciężko coś ustrzelić, tak. No i Team Fortress jest darmowy, można pobrać na Steamie i tak samo ten update.
Ciśnij F cztery, Moskit.
Tak, tak samo ten update, update jest darmowy, tylko jest jeden problem, że są dwie wersje tego update'u, to znaczy, znaczy jest jedna wersja, ale dwie możliwości rozegrania go. To znaczy darmow, darmowa, czyli na darmowych serwerach społeczności, na których przy samej premierze tego dodatku było, był problem się dostać i to nie mały. No i jakiś tam pakiet, jakiś tam płatny, płatna jakby to ująć, nie wiem, taki podróż, nie wiem jak to nazwać, pakiet map, których ukończenie zapewnia nam dostęp do unikatowych broni, których w inny sposób nie dostaniemy. Taki bilecik kosztuje bodajże siedemdziesiąt dziewięć eurocentów, tak mi się wydaje, mogę się mylić, bądź coś koło tej sumy. Więc można powiedzieć, że jest to darmowy dodatek, darmowy, darmowy tryb, choć nie do końca. Nie w stu procentach, fakt faktem. Dobra, skończyła mi się amunicja. Więc tak, mówię.
No trzeba się przerzucić na shotguna.
No niestety. Przydał się teraz ten y, inżynier, który by nam który by nam mógł, no wcięło inżyniera.
Wcięło.
Niestety w poprzednim grze sobie poradził, teraz nie stawia zbytnio tych takich wieżyczek, czy jak to nazwać, ulepszeń na mapie, że możemy regenerować życie i, i amunicję.
Padam.
W sumie największy problem w tej grze jest amunicja najbardziej, szczerze powiedziawszy.
No przynajmniej w tym trybie to naprawdę.
No, ojejku, ale żem spadł. Wow!
W tym trybie jest mały hardcore i znów dochodzą do nas.
A ty tylko jednym.
Hmm.
Ha, ha, ha.
Prawa zastrzeżone.
Dobra. <laughs> Dobra, jak już zaraz przegramy i tak, to mogę pokazać wam budkę z upgrade'ami.
Oj.
O, nawet zginąłem, to i tak dobrze.
Pewnie pod twoim wideo będzie: o Boże, jak wy lamicie, zostawcie tę grę, czemu każdy youtuber musi lamić.
O, dobra, mamy upgrade'y dla grubego, dla jego broni i jakieś tam manierki wzmacniającej. No i przegraliśmy.
Uhu, ale wyleciałem do góry w powietrze.
A ja podnios- podnoszę rączki do góry i przegrałem, przegrałem, mamo nie.
No nic, trzeba kończyć tą lameriadę, bo nawet pierwszej fali nie możemy przejść. Poprzednia mapa była o wiele łatwiejsza.
Tak.
Przyjemniejsza w rozgrywce.
No, możliwe, że...
Mi się wydaje, że to jest trudniejszy tryb, tryb rozgrywki, trudniejszy tryb po prostu ustawiony. Tak mi się wydaje, poziom trudności jest wyższy. No ale cóż, dobra, dziękuję wam serdecznie za uwagę. Jeżeli, nie wiem, może kiedyś zorganizujemy wspólne granie, dajcie znać, co myślicie o tym pomyśle w komentarzach pod filmikiem. I cóż, trzymajcie się do następnego zobaczenia i być może zagrania w Team Fortress dwa w trybie kooperacji Mann versus Machine.
Uhu.
Pa, pa!
Cześć.